Witam serdecznie w nowym roku, słuchajcie, żółwik szacunku dla tych wszystkich, którzy już zostawili tutaj łapki w górę, paluszek grozy dla tych, którzy tego nie robią, nie wolno tak robić. No i co? W tym odcinku udział wzięli Marcin, oh yeah, Paulina, Grzesiu, Szymon,
Siemka, żółwik,
Siemano,
oh yeah.
Przepraszam panowie, zajmiemy tylko chwileczkę, ja się nazywam Jejebak Dariusz.
Marek Polumbaniec.
Zajmiemy tylko sekundkę.
Tak, ale ja nie...
Sekundeczkę.
Tak.
Ja się nazywam Rafał Kurocipka.
Ja Andrzej Pierdas.
Prowadzimy taki projekt Zmień nazwisko, wyzwól siebie. Może pani kojarzy kogoś takiego o takim dziwnym nazwisku, bo chcemy to też wpisać do rejestru, żeby walczyć właśnie o zmianę.
Nie wiem, no były takie jakieś dziwne, nie wiem, siurek, kiełbasa, których mi się nie podobało, ale osobiście nie znam.
Dobrze. Nie
Fiutak na przykład.
Aha, fiutak, tak? Mieliśmy fiutka i fiuta. No to fiutak to jeszcze nie było.
No,
Też, nie spotkałem.
Ja tylko co miałem kolegę z jajecznica nazwisko, ale to się nikt nie śmiał.
A to jest... Nikt się nie śmiał.
Nie, tak ogólnie to było takie... Jajecznica, jajecznica.
Tak,
Może pan kojarzy kogoś ten, bo ja...
Z dziwnym nazwiskiem.
Z dziwnym nazwiskiem. Co? Ktoś miał dziwny... Jak on miał? Kupa. On miał kupa.
No ja mam jejebak no.
Polumbaniec.
Słucham?
Polumbaniec moje nazwisko.
No jest tak, no.
Nie.
A to jest kwestia...
To nie wasza wina, nie? Tak po prostu.
No nie, no nie jest. No.
To jest kwestia przyzwyczajenia jak dla mnie.
Przepraszam, wiem, że troszkę dziwne pytanie, ale tak coś kojarzę. Czy państwo może nie byli na wakacjach w Sulejowie w 2017 roku, bo tam podobna osoba mi pożyczała kąpielówki. Ja do tej pory je noszę, tak żebym we wtorek jakoś bym przyniósł, oddał panu naprawdę, ja już oddam.
Spoko, nie problemu.
Tak?
Akurat tak się zdarza, że ja też tam byłem wtedy na wakacjach, wtedy od podobnej osoby od pana czepek pożyczyłem.
też pan...
Ale ktoś mnie wkręca tutaj, ktoś mnie wkręca tu.
Przepraszam, może pan będzie w stanie pomóc, zajmę tylko chwilkę. Jestem reżyserem castingowym i robimy teraz taki dokument o wielkiej stopie i generalnie szukamy osób owłosionych z takim dość sporym owłosieniem na klacie, kołtunach, może ktoś ze znajomych, z rodziny, jakiś wujek się przypomina, ktoś, kto by mógł wystąpić jako właśnie wielka stopa, bo tam takie są scenki, żeby, nie wiem, no, może kogoś pan kojarzy.
Powiem szczerze, tak na szybko to nie kojarzę.
Tak?
Przepraszam, się posłuchałem rozmowy. Czy szuka pan osoby owłosionej?
Przepraszam, może będziecie dziewczyny w stanie pomóc, bo szukam takich skarpet na prezent. Właściwie mam taką jedną, tylko dość małą tam, żeby zmieścić prezenty dla dzieci. I szukam osoby z wielką stopą, która mogłaby mi to jakoś porozciągać. Czy może macie kogoś ze znajomych, kto ma jakąś taką wielką stopę właśnie, żeby jakoś to porozciągać, czy coś takiego.
<laughs> To ktoś z waszych znajomych.
Nie. Jezu, coś tu dzieje.
To są jakieś wielkie stopy.
Co to było?
<laughs> Nie wiem, pływające stopy. Dzień dobry. Ja się nazywam Wojciech Bączar, zajmę tylko chwilkę. Nie wiem, czy Państwo kojarzą taki projekt dla dzieci zabawy Pamiętajmy. Chodzi o to, że na zdrówko. Chodzi o to, że dzieci teraz po prostu się nie bawią, bo siedzą przed telefonami. Siedzą w smartfonach, w telefonach, na laptopach. No po prostu jest trudno, jest ciężko, tracą kreatywność, nie potrafią się bawić. Nie wiem, czy pani pamięta taką zabawę wchowanego. Pamięta pani?
Pamiętam.
Czy to ogólnie,
Znaczy ogólnie zabawę.
Zabawa wchowanego.
Tak.
Tak. Nie wiem, czy pan pamięta zabawę wchowanego?
Owszem.
Dobra, no to...
No i u nas się tam bawią.
No nie wszystkie dzieci, więc dobrze, że pan też...
no, Raczej więcej się bawią.
No nie wszystkie, ale dobrze, że pan...
Są takie wychowawczynie, które prowadzą.
No to się wytnie. No i generalnie chodzi o to, żeby przypomnieć dzieciom te zabawy. I też zwerbowałem tutaj Paulinę, która też przed chwilą była właśnie w sklepie, znaczy jest cały czas. I my generalnie przypomnimy dzieciom, o co w tym chodzi. Paulina się schowa tutaj gdzieś w pobliżu, a my policzymy do 10 i ją znajdziemy, ok?
Dawaj. To mam się gdzieś, to mam już teraz już?
No gdzieś tam się schowaj. Dobra. I my zamykamy oczka, tak jak to było. Generalnie pukanka jest przy tutaj od razu, zaklepmy. Trzeba wrócić tutaj, zaklepać później, prawda? Jak się ją znajdzie. I liczymy do 10, zamykamy oczka. I raz, dwa, trzy, dwa, tylko oczka musi pani zamknąć. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I tu jest pukanka generalnie. Czyli trzeba wyklepać to później, prawda? Jak się ją znajdzie, prawda? No to gdzie ona może być?
No na pewno
gdzieś się schowała.
W tą stronę.
Tak? Dobrze, że pan czujny jest, kurczę.
Nie no.
Tutaj gdzieś? 9, 10. Dobra, szukamy. Gdzie ona może być? Gdzie jest Paulina? Gdzie ona mogła się schować? Tak? Gdzie jest? A, tutaj, no to do pukanki biegnij. Tak! Szybciej! <laughs> Tutaj. O, dobrze. Jest? To zapukaj. Do tego, do pukanki leć! Leć szybko, żeby ją odpukać, no. Ach, kurde. No nic, przegraliśmy. Bo to pan też podglądał, to też tak trochę nie można.
No troszkę, trochę tak jakby.
Musimy ją znaleźć. Gdzie ona może być?
O, niech pan mi nie ucieka. O, jest!
O nie.
No to biegnijmy do pukanki teraz, żeby ją po prostu, żeby ona nie zdążyła.
Nie, dobra, to...
Pani też chce się bawić chowanego?
Nie.
No, pan zdąży, pan zdąży. Ależ tutaj pan <laughs> przyspieszył. No pięknie. No, dobrze, ale pan tutaj się zaangażował, więc bardzo panu dziękujemy, że pan taki ma fajny dystans i...
No.
Ale patrzcie, pan niechowanego.
Tak.
Identyków.
<laughs> Przepraszam. Przepraszam, może pani będzie w stanie pomóc. Szukam takiego prezentu, chcę zrobić prezent dla chomiczka mojego. Takie małe pontoniki, żeby tam wsadzić chomika do wanienki też, tym, żeby on sobie pływał, odpoczywał, coś takiego. Może pani, ktoś z rodziny może będzie miał takie, pan może nie wiem, coś...
Ja mogę pomóc.
Tak?
Mam akurat coś takiego przy sobie. No, chomik już z tego wyrósł. No, po prostu nauczył się jak na Rodos.
Tak?
Także myślę, że pana chomik też będzie się czuł jak na Rodos.
Tak?
Proszę bardzo.
Mogę to jakoś pan pożyczyć od pana?
No proszę bardzo, bo można pożyczyć tam na kilka dni.
Tak? Dziękuję panu. To fajne jest, bo tu wsadzi też chomiczka, faktycznie zmieściłby się tutaj, tak?
Będzie się czuł jak na Rodos.
Pani też takie chce może kupić?
Nie, dziękuję, nie mam chomiczku.
Nie ma pani chomiczka. <laughs> Przepraszam, wiem, że troszkę dziwne pytanie, ale czy pani ma może, albo ktoś ze znajomych, z rodziny taki naturalne właśnie włosie, żeby do pędzla trochę pożyczyć?
Nie.
Nie, nie bardzo coś takiego?
Nie, nie, niestety nie.
Kurczę, bo szukam właśnie też.
Nie. No to nie pomogę panu.
Aha.
Pan co, bo ja tak się przysłuchuję panu i tak jak coś, to ja mogę panu dać.
Aha. Serio?
No, to utnę, bo ja akurat tak idę do fryzjera jutro, tylko czymś tak się ciężko jakoś...
O kurczę.
No, ale już panu proszę, to się przydadzą.
Tak, dziękuję bardzo.
Zawsze trochę się warto.
Pani też takie chce?
Nie, dziękuję.
Dzięki wielkie, że tak fajnie przyjęliście tych, którzy wzięli udział w akcjach, którzy właśnie pomagali w powstaniu tych żartów. No i co dzisiaj tutaj do rozdania ponton dla chomika wypoczynkowy. Można tam sobie wsadzić zwierzątko albo rękę i popływać ręką, jak ktoś nie ma zwierzątka. Żeby to zdobyć, wystarczy dać łapkę w górę, skomentować tutaj dawaj ten ponton. No i co, oczywiście zasubskrybować kanał. Zachęcam do tej aktywności, zwłaszcza że jest nowy rok. My widzimy się pewnie w środę, bo będą teraz właśnie takie live'y, gdzie będę wkręcał ludzi, więc jeśli macie kogoś, kogo chcecie wkręcić przez telefon, piszcie na fanpage'u, będą wkrętki i co, widzimy się! Oh yeah!